Cały czas mówi się o pracy zdalnej, że jest możliwa praca zdalna, natomiast to, co chcę powiedzieć, to, że jest możliwy również biznes zdalnie, szczególnie nieruchomościowy. Szczególnie, że ja to robię od paru lat, od wielu lat. Generalnie całą działalność nieruchomościową prowadzę czy w deweloperce, czy w mieszkaniach. Tak jak teraz mamy na wyposażenie mieszkanie. To wszystko robię zdalnie. I teraz jak zrobić pracę zdalną? To po prostu pracodawca nam wyznacza zadanie i jesteśmy z nich rozliczani. Biznes nie jest aż tak różny od tego, bo mamy zadania tym bardziej w biznesie, jak pracujesz dla siebie, to jest tym bardziej ważne, żeby realizować zadania, a nie odbijać po prostu dupo godziny, przepraszam. Na co trzeba się zwrócić uwagę? Pierwsze, najważniejsze, mamy czas, tak? Mamy czas, to nie piszę, czas, sorry, dobra. Mamy czas, który mamy dwadzieścia cztery godziny na dobę i trzeba to zwykle poświęcić te osiem, w praktyce dziewięć, może dziesięć godzin dla etatu, a resztę przeznaczyć na biznes. I teraz tak, to nie jest zawsze to samo. To nie jest, jeśli potrzebujesz cztery pięć godzin na etacie, to znaczy, że wyjdzie Ci z tego dwanaście godzin pracy to i to. Czasami może być, czasami i sam biznes zajmie osiem godzin, natomiast to się przeplata. To się przeplata. To jest mniej więcej, finalnie można robić to podczas równolegle, nie oszukując pracodawcy, ale o co chodzi? Mamy przerwy. Mamy przerwy, mamy przed pracą, mamy przerwy kawowe, mamy przerwy na fajkę, jak ktoś pali. Mamy przerwę na lunch, gdzie można wtedy, zamiast obmawiać innych kolegów albo jakieś bzdurne ploty, można wtedy odpisywać, odpisać. I właśnie to jest klucz. Że druga rzecz, o, zaraz powiem o tym. S M S, e-mail, małpa. Dobra, e-mail. Dlaczego to jest takie ważne? Zobacz, nawet jak pracujesz w normalnej pracy, a co dopiero jak masz biznes, ile rzeczy jest przez wiadomości, przez S M S-y, przez e-maile, przez jakiegoś WhatsAppa, Messengery, gdzie można wysyłać zdjęcia i filmy. To jest cały czas możliwe, jak będziesz miał biznes zdalnie, będąc na etacie. Ekstremalnie ważne. Trzecia rzecz, home office. Home office. Home office na pracy etatowej tym bardziej ułatwia biznes zdalnie. I to jest możliwe dzisiaj. Od czasu kowida jest coraz bardziej popularne i to jest dzisiaj jeszcze bardziej możliwe niż było kiedyś. A przy home office nie oszukujesz pracodawcy, nie oszukujesz własnego czasu, ale oszczędzasz czas. Dlaczego? Bo dużo lepiej, zobacz, ile, ile rzeczy można załatwić, będąc na rozmowie telefonicznej dwie minuty z kimś, zamiast odbijać się wiadomościami, S M S-ami, messengerami przez trzy cztery wiadomości z kimś, żeby coś komuś wyjaśnić. Wtedy po prostu dzwonisz szybko, nie masz czasu, to po prostu w dwie minuty coś załatwisz. To będzie szybciej niż stukanie na klawiaturze, prawda? Możesz później napisać krótkiego maila lub wiadomość, podsumować, ale to dużo pomoże. Słuchaj, te trzy rzeczy według mnie bardzo dobrze podsumowują, jak można działać na pracy zdalnej z biznesem zdalnie. Mam nadzieję, że pomogło.